Cześć, siemanko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku informacyjnym z New Worlda. Dzisiaj zajmiemy się tematem nagród, które możemy zdobyć za wzięcie udziału w kolejnym evencie. Evencie jest świątecznym. Mówimy tutaj o evencie Winter Convergence Festival, czyli jak co roku będziemy sobie bić bossa, podobnie jak to było ostatnio z Halloween, tylko teraz będzie oczywiście inny boss, inne nagrody, nagrody świąteczne. Więc przejdźmy sobie po prostu od razu do historii całego eventu i jak to będzie wyglądało i kiedy to będzie. No już widzicie na załączonym obrazku, że będzie to od 12 grudnia do 9 stycznia, tak dokładnie. Witajcie podróżnicy. W noc poprzedzającą Winter Convergence na niebie roztańczyły się głośne meteory błyszczytu. Kapryśny zimowy wędrowiec, uzbrojony w świąteczną radość, z gracją zstąpił do Aeternum. Ten wesoły, młody mężczyzna przynosi szczęście wszystkim i przystraja zimowe wioski w prezenty, drzewa światła i świąteczne chatki. Ale nikczemny zimowy wojownik, odziany w podłość, nieustannie powstaje z najmroczniejszych pieczar wiecznej wyspy. Za tym starym okrutnikiem podąża legion zimowego ludu, który szerzy wieczną zimę i wysysa ciepło świąt. Pomóżcie zimowemu wędrowcowi zwalczyć mrożący krew w żyłach chłód tej lodowej plagi, aby zdobyć nowe nagrody w wydarzeniu. Świąteczna radość znów zapanowała w Aeternum, ponieważ na Wiecznej Wyspie kolejny raz od 12 grudnia 2023 roku do 9 stycznia 2024 roku obchodzimy święto Winter Convergence. W tym roku w ramach obchodów planujemy zmiany w prezentach zimowej wioski, meteorach błyszczytu i nagrodach, prowadzone na podstawie opinii graczy. Możecie również kupić nowe i powracające przedmioty w sklepie wydarzenia. Nagrody. Oto jak zespół twórców zadbał o atrakcyjność nagród za święta Winter Convergence Festival. Sterty podarunków i worki z prezentami będziemy mieli. Chcieliśmy ograniczyć liczbę zimowych wiosek, które gracze muszą odwiedzać, by zdobyć znaczące nagrody. Więc zwiększyliśmy ilość prezentów zarówno w stertach podarków, jak i workach z prezentami. Teraz w każdej stercie podarków znajdują się 4 prezenty, wcześniej był jeden dla pojedynczego gracza, ale gracze mogą wchodzić w interakcję tylko z 3 drzewami światła dziennie. Sterty podarków będą też zawierać 2 białe gipsy i jeden losowy posiłek świąteczny. No to tam posiłki będą na kondycję i tak dalej, i tak dalej. No ale to te posiłki to pewnie kojarzycie. Teraz w każdym worku z prezentami przy pierwszej interakcji znajdą się 3 prezenty, wcześniej jeden. Ale gracze mogą wchodzić w interakcję tylko z jednym workiem z prezentami dziennie, czyli okej. Worki z prezentami będą też zawierać jeden losowy posiłek świąteczny, czyli worki z prezentami automatycznie dają mniej niż sterta podarków. To trzeba o tym pamiętać, bo Macie jeszcze biały gips i jeden losowy posiłek. No ale dobra. Przedmioty z dziennymi limitami resetują się o godzinie 5 rano czasu lokalnego. Na przykład jeśli gracz wejdzie w interakcję z trzecim drzewem światła o godzinie 4:58, to zdobycie następnego będzie możliwe o godzinie 5:01. To jest akurat zrozumiałe. Dobra, teraz coś o bossie. Zimowy wojownik. Zimowy wojownik i jego lodowi słudzy wracają, a wraz z nimi kolejna groźba nastania wiecznej zimy. Zbierzcie drużynę składającą się z co najmniej 20 graczy, aby pokonać tego bossa otwartego świata, który sieje spustoszenie w Wielkiej Wyrwie, Lśniącej Kniei, Rajskim Gaju, Czarnej Łusce i Piaskobrzegach. Także to sobie zapamiętać. Wielka Wyrwa, Lśniąca Knieja, Rajski Gaj, Czarna Łuska i Piaskobrzegi. I zdobyć łup złożony z nagród dostępnych przez ograniczony czas. By jeszcze bardziej zachęcić wędrowców do zadbania o bezpieczeństwo Aeternum, zimowy wojownik będzie upuszczać teraz 15 sztuk ciemnej materii 3 razy dziennie. Dosyć fajne, jeżeli komuś brakuje, mi jak na razie nie brakuje po tych dangach, które latam, no to gdzieś tam tej materii mam w opór. Meteory błyszczytu. Nieznane zjawisko spowodowało zwiększenie częstotliwości pojawiania się meteorów błyszczytu na całym świecie. Nagrody sklepu wydarzenia. To jest coś, co pewnie Was najbardziej interesuje. Odwiedźcie świąteczne chatki w dowolnej zimowej wiosce, by wytworzyć zimowe żetony w zamian za zagubione podarki, błyszczyt lub rogi wojownika. No i rogi wojownika lecą nam z zimowego wojownika. Ok. Zimowe żetony można wykorzystać w sklepie wydarzenia, by kupić następujące przedmioty z wydarzenia. Zwiększcie reputację dzięki świątecznym zadaniom, meteorom błyszczytu, stertom podarunków, drzewom światła, zagubionym podarkom i workom z prezentami, by zyskać więcej różnych nagród. Nowe przedmioty w sklepie. Zbierzcie cenne elementy składowe, takie jak induktory azotu, tak, dobrze słyszycie, chromatyczne pieczęcie, nieskazitelne błyszczyty, oprócz nowych świątecznych nagród, takich jak Snowball Flare. I tu jest to ten kiścień Snowball Flare, śnieżka wahadłowa. Oczywiście pyk, świąteczne ozdoby, błyszczące, to tego nie będę wam nawet pokazywał, bo to są meble i poza tym tego nawet nie mam zbytnio jak wam pokazać, ale, żeby nie było, zobaczcie to. Nie, tego nie, to. To jest prawdopodobnie ten kiścień, bo jest przeciek. Także fajna sprawa, jeżeli to będzie to. Nawet ładnie wygląda, a to tak wam tylko pokażę takiego smaczka. Do reszty jakby nie mam dostępu, nie mogłem ich znaleźć, prawdopodobnie nie są jeszcze, albo są w plikach gry, tylko jeszcze nikt ich nie wyciągnął. I teraz tak, powracający ulubieńcy. Tu oczywiście macie skórki, gesty nowe.
I skórka obozu Misterne Iglo. Powracający ulubieńcy, zbierzcie dowolne gesty, przedmioty domowe, skórki, które nie udało wam się zgromadzić w czasie ubiegłorocznych obchodów. Oczywiście to są te potrawy, piwo, smakołyk, ciasto konwęglowe, pudding kremówkowy, ciasteczko imbirowe, to nieważne. Flet zimowej gwiazdy. No i tutaj już mogę wam to zaprezentować, to jest ten flet. Tak wygląda flet zimowej gwiazdy, tak wygląda gitara, Convergence Cacophony, Chill Melody, to jest mandolina, mamy perkusję i mamy kontrabas. Dobra. Odśnieżony fotel, ośnieżona półka, ośnieżony stolik nocny, ośnieżona latarnia, to oczywiście meble i ośnieżony królik i rwący lód. To już są te. I tu macie jeszcze jedną taką figurkę, ona jest dosyć fajna, jest wysoka, także stwierdziłem, że ją wam zaprezentuję. No bo tych mebli, no to wiadomo, no <laughs> po prostu to jest półka ośnieżona, to co macie domyślnie w grze ośnieżone. No i oczywiście miecze, skórki, także tutaj dla każdego coś będzie. Pokazywać też wam to nie chcę, albo to widzieliście, albo też fajnie jakbyście mieli jednak niespodziankę, jak to będzie wyglądało. I oczywiście teraz tak, tu są stoły do jadalni, wiele różnych rzeczy. Podaruj prezent gest, płaszcz zimowego podróżnika skórka, uroczy królik zabawka, także dosyć fajnie. I tutaj mamy ośnieżoną figurkę Yeti, tą co wam pokazywałem, jakieś zimowe zwierzaczki, tu kolejne skórki do rękawic. No nie będę wam tego pokazywał, bo też fajnie jakbyście mieli niespodziankę, jak ktoś na przykład w tamtym roku jeszcze nie brał udziału. I żonglerka błyszczytami. To jest dosyć fajne. Tego skina mogliście zobaczyć u mnie na streamie, dlatego polecam wchodzić na streama, bo Olesio ma tą emotkę. Nie będę wam mówił, jak ona wygląda, jak ktoś ogląda streamy, to pewnie już widział. Rzut śniegiem, taniec, wzruszaniec, no i klejnot zimy, skórka obozu. To jest właśnie ta skórka, bardzo mi się podoba ta skórka, więc na pewno będę ją chciał sobie odblokować, ale jestem zaciekawiony, jak będzie też wyglądała nowa skórka. Także mam nadzieję, że widzimy się oczywiście na Bari w klanie Iluzja w Przymierzu. Wpadajcie od 12 grudnia do 9 stycznia, będziemy napierdzielać zimowego bossa i dropić nagrody. Mordeczki, z mojej strony to już wszystko. Ja wam oczywiście, jak zawsze, zapraszam was tutaj, tam w rogu nad tym Mikołajem macie link do mojego Twitcha, gdzie prowadzę transmisję na żywo poniedziałek, środa, piątek. Mam nadzieję, że wpadniecie. No i oczywiście, jeżeli wam się odcinek spodobał i chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę. To nie jest po to, żebym ja z tego zarabiał, tylko po to, żebym wiedział, że wy to chcecie. Życzę wam miłego, na pewno nie ciepłego, bo niestety jest zima, grudnia. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Przypominam, 15 grudnia wchodzi nowy zimowy dungeon, także bądźcie na streamie 15 grudnia, bo <laughs> będziemy go pewnie testować. Więc musicie tam być razem ze mną i z moimi ludźmi z klanu. Trzymajcie się, na razie, cześć, yo!